Na SmackDown stało się również to, co raczej każdy przewidywał. Po kolejnych tygodniach pokazywania swojej zdecydowanej dominacji Wyatt Sicks w oficjalnym meczu o mistrzostwo W W E Tag Team pokonali Street Profits i zdobyli tytuł mistrzowskie. Także frakcja jeszcze bardziej się umocniła, jeszcze jest silniejsza, umocniła swoją pozycję. I teraz pytanie, jaki jest dalszy plan na nich? Zdominowali całkowicie, absolutnie wręcz dywizję tag teamową, jeśli chodzi o SmackDown. I czy będziemy mieli teraz jakieś budowanie tej frakcji, e, ulepszanie jej w taki sposób jak The Judgment Day, gdzie Finn Balor chciał, żeby każdy członek jego frakcji miał pas mistrzowski, to mu się udało. I tutaj też może chociażby wujka Howdy'ego będziemy na jakiś pas, nawet midcardowy pchali, czy może będą dalej dominować tą dywizję tag teamową, wręcz ją dręczyć, miażdżyć, pokazywać swoją dominację, bronić pasa bez problemu i tak dalej. No jestem bardzo ciekaw, jak to wymyślą.